World questy, książki, różnorakie notatki, opisy artefaktów, opisy broni to tylko niektóre z miejsc, w których czeka na nas ukryte dodatkowe lore Genshina. Im bardziej ukryte, tym bardziej pomijane, a pozbawione szerszego kontekstu często niezrozumiałe. Niemniej jednak niesie ze sobą ogromną wartość i ma więcej wspólnego z główną fabułą naszej gry, niż moglibyście przypuszczać. Dlatego dzisiaj pogadamy sobie troszkę o tym mało przystępnym lore, które przedstawia nam historię Fontaine, zanim Fontaine jeszcze w ogóle istniało, ale i sięgniemy do world questów i pobocznych tekstów, które to opowiadają nam wydarzenia sprzed setek lat z czasów kenryjskiego kataklizmu. Lojalnie uprzedzam, że będą spoilery w zasadzie do wszystkiego, co dostępne jest w grze w temacie Fontaine w aktualizacji 4.0. Będzie więc o Remurii, powstaniu Oceanidów, poprzedniej Hydro Archonce, ale o kilku niezwykle ważnych postaciach historii Fontaine, którzy zmienili losy swojego narodu. Będzie także o przepowiedniach, smokach, tworzeniu neoczłowieka, mocach Abyssu i o tym, czym w istocie jest Teyvat i jaki los go czeka. Jak więc widzicie, pakiet dość mocny, usiądźcie więc wygodnie, no bo oto przed wami najważniejsze informacje o Fontaine, jakie pozyskaliśmy w wersji 4.0, oczywiście poza Archon Questami i Story Questem Linneya, którego do tej pory nie zrobiłem. Jak często myślicie o Imperium Rzymskim? Bo ja ostatnio dość często, a wszystko to za sprawą Remurii, czyli dawnej cywilizacji, która była wzorowana na starożytnym Rzymie. Kojarzycie pewnie mit założenia Rzymu, gdzie to byli sobie dwaj bracia, Romulus i Remus, jeden drugiego tam ciapnął za przekroczenie granicy, no i pozostał sobie tylko Romulus. I to od jego imienia mamy Rome, czyli Rzym. W Genshinie o żadnym Romulusie nie słyszeliśmy, za to Remus odegrał tu istotną rolę, no ale po kolei. Dawno, dawno, jeszcze sporo przed wojną Archonów na terenach obecnego Fontaine próbowały powstać różne cywilizacje, ale ich miasta były niszczone przez tsunami, a studniowe deszcze, które przychodziły później, dosłownie zatopiły wszelki grzech i arogancję, co skutkowało tym, że przez setki lat żadna cywilizacja tutaj nie powstała. Wtedy to przybył na te rejony Bóg Remus, który nauczył ludzi budować trwałe domy, tworzyć farmy, doceniać muzykę, sztukę, no i tak oto powstała Remuria, która to całkiem nieźle prosperowała. Wszystko do czasu, gdy to Remusowi przepowiedziano, że jego imperium stanie w obliczu całkowitego zniszczenia. Ten próbował zrobić co tylko możliwe, by przed takim losem swoją cywilizację uchronić. Chciał wyeliminować wszystkich, którzy mogliby takowe zniszczenie sprowadzić. Wpadł też na genialny pomysł, by pomieszać Primordial Water z Immortal Stone. Nie mam pojęcia, czym był ten kamień, nie pytajcie. W każdym razie skutkowało to wytworzeniem czegoś o nazwie Golden Ichor, który miał zawierać dusze i umysły jego ludzi. Następnie umieścił ten ichor pełen dusz i umysłów w golemach. Golemach, których użył później, by walczyć z tymi, których wcześniej chciał wyeliminować, no bo wiecie, oni się trochę zbuntowali. Generalnie powalona historia, która kończy się tym, że Remus orientuje się, iż w zasadzie sprowadził na Remurię to, czemu chciał zapobiec. A na sam koniec Remuria i jej ludzie skończyli wciągnięci do Abyssu.
Do tej historii będę odwoływał się jeszcze później, a może wy sami zauważycie jakieś powiązania, których ja wprost na światło dzienne nie wyciągnąłem. Niemniej jednak to w tym momencie historii na scenę wkracza poprzednia Hydra Archonka. Archonka, która Fontaine musiała budować z wielu plemion na pozostałościach tego, co kiedyś było Remurią. I pamiętajcie, że to wszystko prawdopodobnie działo się gdzieś w okolicach czasowych wojny Archonów, choć chyba niemożliwe póki co jest dokładne umiejscowienie tych wydarzeń na linii czasu. Niemniej jednak na temat samej Archonki chciałbym tutaj powiedzieć troszkę więcej. Jak pewnie wiecie, to co o niej do tej pory wiedzieliśmy, ograniczało się głównie do jej obecności na pustyni w czasie kataklizmu i śmierci w tymże miejscu. Zresztą robiłem odcinek, który o tym trochę mówił, więc możecie sobie zajrzeć. Wtedy to znaliśmy ją pod imieniem Lord of Amrita, teraz jednak na podstawie kilku opisów jesteśmy w stanie przypuszczać z dużą dozą pewności, że nosiła też imię Egeria, co znowu pozwala nam pełniej spojrzeć chociażby na teaser The Final Feast, gdzie to właśnie głos Egerii jest jednym z tych, które dane jest nam usłyszeć.
The original sin is the fairest. Everyone sinks. Make the most of the final feast, because for the sinners, the curtain call has come.
Pozwala nam to także zastanowić się szerzej nad pochodzeniem oceanidów. Dlaczego? No jest bowiem pewien tekst w Instytucie Filozofii Naturalnej, którego autor starał się zgłębić pochodzenie i generalnie istotę istnienia oceanidów. W tymże tekście czytamy, że według legendy to właśnie Egeria uroniła pierwszą łzę, z której narodził się pierwszy oceanid. Co jednak ciekawe, dokładnie w tym samym tekście badacz dopowiada, że fizyczne dowody i zapisy sugerują, jakoby pochodzenie oceanidów poprzedzało Egerię, a nawet i Remurię. Jak więc widzicie, jest to dobitny przykład na to, że jedyne, czego możemy być pewni w kontekście Genshina, to tego, że nigdy nie możemy być niczego pewni, bo nawet teksty, które odnajdujemy w grze, zdają się być ze sobą sprzeczne. A skoro już o oceanidach mowa, to skoczmy do questa z małym oceanidem Ann, który będzie nam potrzebny, by opowiedzieć kolejne ważne historie i wprowadzić kolejne ważne postaci. Fabuła tego questa jest w zasadzie dość prosta. Dołączamy do Ann, jak już wspomniałem, małego oceanida, który prosi nas o pomoc w uratowaniu księżniczki Lyris, która to natomiast uwięziona jest w wysokiej wieży. Po drodze dołączają do nas jeszcze różnorakie hydromimiki znajomi Ann. Wytłumaczenie tego questa jest dość sporym wyzwaniem, więc skupcie się, bo postaram się zrobić to jak najlepiej potrafię. Przede wszystkim wszystko, czego tu doświadczamy, jest zaledwie pewnym rodzajem zabawy, w którą bawiły się kiedyś dzieci w sierocińcu. Bo tak zdaje się, że miejsce, w którym się znajdujemy, jest tym, co pozostało po Narzissenkreuz Institute, de facto właśnie sierocińcu dla uzdolnionych dzieci, który funkcjonował tu ponad 500 lat temu. I generalnie mam nadzieję, że w miarę dobrze wymawiam te nazwy, ale proszę nie bijcie mnie za to w komentarzach, będę się starał, aczkolwiek obawiam się, że już lepiej się tego nie da. W każdym razie w tym instytucie powszechną rozrywką był tak zwany roleplay, czyli wcielanie się w Wymyślonych historii, dlatego wszystko to, czego doświadczamy w tym questie, jest niejako takim roleplayem historii, w którą Ann zdaje się wierzyć, jakoby ta była zupełnie prawdziwa i odgrywa ją raz po raz, dopóki nasza obecność trochę jej nie zmieni. Trzymajcie się, bo robi się jeszcze dziwniej. Ann, a w zasadzie Mary-Ann, to jedno z dzieci sierocińca, historyczna postać Fontaine, która żyła, no i umarła i jej w naszym questie nie spotykamy. Mary-Ann, którą natomiast spotykamy pod koniec questa, to jakby zaledwie pośmiertna świadomość oryginalnej Mary-Ann sprzed setek lat. Ta pośmiertna świadomość przypadkowo w pewnym momencie stworzyła Ann, małego oceanida, który zachował część jej wspomnień i marzeń. Mimiki, które również dane jest nam spotkać w questie, to znajomi z sierocińca Mary-Ann. W sensie nie dosłownie, ale to takie bardziej jakieś ich wyobrażenia umysłu Ann. W każdym razie każda z tych postaci, gdy dorosła, stała się istotną figurą dla historii Fontaine, która znacząco wpłynęła na bieg dziejów i no jakby było tego mało, to są oni jeszcze połączeni z Melusinami, także wszystko jest tu ze sobą połączone i dużo tego, przejdziemy do tego później. Na ten moment, co jeszcze chciałbym dopowiedzieć, to to, że gdy na końcu questa spotykamy ludzko wyglądającą formę Ann, czyli tą Mary-Ann, pośmiertną formę oryginału, to ta nie jest pocieszona tym, że nasza obecność wpłynęła na historię, jaka się tu odgrywała. Chciała ona bowiem po prostu pozostać przy wspomnieniu prostszych czasów, gdy ona i jej znajomi bawili się w sierocińcu, zanim wszystko znacząco się skomplikowało. A oj, skomplikowało się im bardzo. By wszystko dobrze zrozumieć, zanurkujmy więc z powrotem w historii Fontaine, zanim to Mary-Ann trafiła do sierocińca i spróbujmy to wszystko jakoś uporządkować z nadzieją, że na koniec będzie to w miarę zrozumiałe. Tak dla ułożenia sobie tego na linii czasu, to o czym będę mówić dzieje się na prawdopodobnie kilkanaście lat przed kataklizmem w Khaenri'ah, może 20 parę, ciężko stwierdzić, ale generalnie trochę lat przed kataklizmem. Gdy Narzissenkreuz Institute dopiero powstawał, na jego dyrektorkę wybrano Oceanida z imieniem Lyris, więc chyba nie dziw, że w opowieści Ann to ona jest księżniczką. Skoro dzieciaki właśnie w tym instytucie bawiły się później w tą całą bajkę, którą dane nam było odegrać wcześniej. Inspiracje nie przychodzą znikąd, prawda? Zapewne Lyris żyła wiele lat i wychowała wiele generacji sierocińca. Do przedostatniej należeli Emmanuel Guillotine, Basil Elton, Karl Ingold i Dwight Lasker. Byli oni przyjaciółmi z sierocińca i każdy z nich wyrosło na ważną postać dla naszej dalszej historii. Emmanuel Guillotine dołączył do Marchesi Phantom, Karl Ingold został dziennikarzem, Basil Elton była admirałem marynarki Fontaine, a następnie została wicedyrektorką sierocińca, a Dwight Lasker został dyrektorem Instytutu Filozofii Naturalnej. Jednak Fontaine nie zawsze wyglądało tak jak dzisiaj. Tak się zdarzyło, że Fleuve Cendre było miejscem poza prawem, gdzie to lokalny przywódca Eduardo Baker starał się trzymać wszystko w kupie. Niemniej jednak miejsce wyjęte spoza prawa Fontaine nie miało zbytnich szans na przetrwanie, dlatego doszło do czystki tego terenu, co skutkowało wygnaniem Edwarda na pustynię. Ten jednak w trakcie podróży zdołał się uwolnić i wraz ze swoimi zwolennikami zajął Poisson, pojmując przy tym członków Maison Gardiennage. Siły Marchusi Phantom pod przywództwem Emanuela oblężyły Poisson. W tamtym czasie znajdował się tam także Karl Ingold, który pośredniczył w negocjacjach między okupantami a Court of Fontaine. Jednak mimo to doszło do spalenia Poisson.
No i cóż, wielu ludzi zginęło, w tym ówczesny burmistrz Poisson Rene de Petrichor wraz z żoną oraz sam Eduardo Baker, który osierocił syna Jacoba. Państwo Petrichor również osierocili syna Rene. Po tej tragedii obaj chłopcy zostali odesłani przez Emanuela do sierocińca. Tak też dochodzimy do ostatniej generacji sierocińca, w skład której wchodzą właśnie Rene i Jakob, ale i Alain oraz Mary-Ann. Ta czwórka zaprzyjaźniła się ze sobą, często bawiła się we wspomniane już roleplaye, to też nie jest zaskoczeniem, że w questie N żaba Jack to Jakob, kaczka Al to Alain, Ney, którego nie widzimy, lecz jest wspomniany, to Rene, wróbel Petit Chu to prawdopodobnie Mary-Ann, czy też to, jak ona sama siebie widzi. Pojawia się tam także wiewiórka Kate, czyli Carter, jeszcze jeden z dzieciaków sierocińca, o którym więcej powiem trochę później, oraz dzik Mori, czyli Seymour, mechaniczny pies Mary-Ann. Dokładnie ten sam, którego spotkaliśmy w questie Melusine, ale o nim też troszkę później. Ich beztroskie lata zostają przerwane kataklizmem, który zmusił dyrektorkę Lyris do podążenia z resztą Oceanidów i Archonką Egerią na pustynię oraz w jakiś sposób sprowadził Elynasa, bestię, która poważnie zagrażała Fontaine. Jak wiemy, Hydro Archonka zginęła, a Oceanid Lyris prawdopodobnie została w jakiś sposób osłabiona i sprowadzona do mniejszej dziecięcej formy. Wicedyrektorka Basil Elton wyruszyła wraz z flotą Fontaine do walki z Elynasem, co jedynie sprowadziło na nią śmierć. Elynas także w końcu umarł, ale o nim też troszkę później. Narzissenkreuz Institute przestał funkcjonować, pochłonięty przez powódź, a nasza czwórka przyjaciół musiała zostać rozdzielona. Adoptowali ich znani nam już panowie Emanuel Guillotine oraz Karl Ingold. Ten pierwszy pod swoją opiekę wziął Alaina i Mary-Ann, a ten drugi zajął się Rene i Jacobem. Halo, halo, mam nadzieję, że nie posnęliście, bo przechodzimy do momentu, gdy tutaj znowu zaczyna robić się bardzo ciekawie, a to, o czym opowiadałem wcześniej, musiałem opowiedzieć pod to, żeby było wiadome, skąd jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, więc to, co teraz się będzie działo, jest naprawdę powalone, więc słuchajcie z uwagą. Karl wraz z Rene i Jacobem udają się na pustynię Sumeru, gdzie to natrafiają na pozostałości kenryjskiej cywilizacji. Podczas tej ekspedycji zaczyna ukazywać się geniusz Rene. Ten zauważa, że struktura świętego lotosu, w którym pozostała świadomość Egerii, jest podobna w kompozycji do ich ciał, a jednocześnie nie ma nic wspólnego z ciałem Karla, co sugeruje, jakoby byli oni jakoś powiązani z Hydro Archonką, co zdaje się być dość dziwne, ale jednocześnie może tłumaczyć to, co będzie działo się później. Jako iż eksplorowali oni ruiny dawnej fabryki Azosite'u, to mieli okazję wiele się nauczyć. Tu też objawił się ponownie geniusz Rene, który w jakiś sposób był w tym czasie w stanie pojąć wiele rzeczy na temat mocy samego Abyssu, którą stawiał ponad energią elementów, twierdząc, jakoby moc Abyssu była lepszą formą energii, gdyż jest w stanie posiadać coś na kształt wolnej woli. Podczas wyprawy Jakob poważnie się rozchorował z niedożywienia, a Rene użył na nim mocy Abyssu, by móc go uzdrowić i o dziwo przyniosło to rezultaty, co zapewne ma coś wspólnego z tymi dziwnymi właściwościami jego ciała, o których już wspomniałem. Niemniej jednak dzięki tej kuracji Jakob stał się nadludzką istotą o niesamowitej sile, która zdawała się nie potrzebować już pożywienia.
Także w tym czasie Rene położył podwaliny pod coś, co nazwał później World Formula. Jego spostrzeżenia i obliczenia bazujące na starożytnych tekstach, niezależnie od tego, ile razy je wykonywał, wskazywały na jedno. Na pewien istniejący cykl powstawania i upadania cywilizacji, a zarazem na to, że obecnie trwa ostatni cykl, po którym nie narodzą się już żadne nowe cywilizacje. Mam nadzieję, że rozumiecie, co tu się dzieje, bo jak dla mnie to znaczy, że w momencie, gdy Teyvat zostanie zniszczone, czy też każda z cywilizacji, która obecnie na Teyvat istnieje, Fontaine, Sumeru, czy jakakolwiek inna, gdy one zostaną zniszczone, żadna nowa nigdy nie powstanie. Jakby jesteśmy u kresu całej historii Teyvat według tego, co przepowiedział nam tutaj Rene, według swojej World Formula i wow. W każdym razie od tego czasu Rene postanowił sobie za życiowy cel uratowanie ludzkości za wszelką cenę. W czasie, gdy ci zabawiali się na pustyni, Alain i Mary-Ann dążyli do swoich celów. Alain rozwinął się w obszarze budowy maszyn i generalnie wszystkiego, co z mechanizmami związane, a Mary-Ann robiła wszystko, by dołączyć do Martusi Phantom, jak jej przybrany ojciec. Prawdopodobnie po powrocie Jacoba i Rene, trójka chłopaków dołączyła do Instytutu Filozofii Naturalnej. Tam Jakob pomagał Alainowi i jego asystentowi Carterowi w badaniach. Alain stworzył dla Mary-Ann mechanicznego psa Seymoura, który miał pomagać jej w jej pracy w Martusi Phantoms, a Rene pogrążył się w badaniach nad energią Abyssu i sposobami na uratowanie ludzkości przed apokalipsą. Wraz z Jacobem założyli oni także sekretną organizację, Narzissenkreuz Ordo, która miała szukać sposobu na wykorzystanie mocy Abyssu do stworzenia neoludzi, jakimi był już Jakob, by ci byli w stanie przetrwać przepowiadane zniszczenie świata. Wiele z ich eksperymentów miało miejsce dosłownie wewnątrz ciała Elenasa, gdzie to chociażby karmili Jacoba mięsem i krwią bestii, by go wzmocnić. Gdzieś w podobnym czasie Carter zaczął podupadać na zdrowiu. W desperacji Rene i Jakob zaoferowali Carterowi takie samo leczenie, jakie było przeprowadzone na Jacobie, licząc, że Carter także odzyska siły i stanie się neoczłowiekiem. Carter się na to zgodził, lecz nie sprawiło to, że ten stał się neoczłowiekiem, a rozpuściło go w ohydną, śliską kupę mięsa, która mimo to w pewien sposób była żywa. Jakby to było zbyt mało mroczne, to w notatce pozostawionej przez Rene czytamy dosłownie, że czasami było słychać głos Cartera i to jest najgorsze. Próbowałem wyciąć narządy, w których prawdopodobnie znajdują się jego struny głosowe, ale odrastają w ciągu 1 do 3 dni. Okazało się bowiem, że Jakob był wyjątkowym przypadkiem, a nie regułą w tej kuracji mocą Abyssu. Wszystko znowu zapewne ze względu na jego nietypową kompozycję ciała. Alain dowiedział się, co stało się z Carterem i był wściekły. Jakby kto by nie był. Do tego stopnia był wściekły, że zerwał wszelką znajomość z Rene i Jacobem. Rene później szczerze żałował tego, co się stało i tego, jak zepsuł swoją relację z przyjacielem. No ale co się stało, to się nie odstanie. Jako iż plan uratowania ludzkości dzięki mocy Abyssu nie miał szans powodzenia, bo jak widać nie działało to na zwykłych ludzi, Rene opracował nowy plan. Tym razem miał zamiar użyć Primordial Water w sposób, o którym już coś słyszeliśmy. Udając się do zatopionego Narzissenkreuz Institute, znalazł tam osłabioną formę Lyris, którą namówił do pomocy w przeprowadzaniu rytuału. Rytuału, w który szczerze wierzył, mówiąc, że będą w stanie w ten sposób przekroczyć granicę, porzucić ograniczenia formy fizycznej separacji oraz zapobiec apokalipsie. Rytuału, który, jak już się pewnie domyślacie, Bo w grę wchodzi Primordial Water, miał na celu rozpuszczenie mieszkańców Fontaine, by połączyć ich w bezcielesną formę na kształt Oceanida, który będzie w stanie przetrwać apokalipsę. Oczywiście początkowo nie testowali tego na wszystkich mieszkańcach, a sam Rene stał się pierwszym obiektem testu, który faktycznie został rozpuszczony. I to zapewne dlatego w questie Ann, Rene czy też Nei nie jest tam przedstawiany w postaci Hydromimika, no bo po prostu został rozpuszczony. Fakty w tym miejscu stają się jeszcze bardziej zawiłe i niepewne niż wcześniej, no bo widzicie, historię badań Rene w miarę dobrze opisywały znajdowane w wielu miejscach kartki o nazwie Enigmatic Page. Wiele z nich zawiera także dodatkowe detale, o których nie wspomniałem w tym odcinku, dlatego też zachęcam, by samemu po nie sięgnąć. Niemniej jednak treść dziewiątej z nich to niejako ostatnie słowa Rene tuż przed rozpuszczeniem, a dziesiąta, która możliwe, że zawierałaby jakieś bardziej szczegółowe informacje o tym, co wydarzyło się później, po prostu nie istnieje, mimo iż istnieją 11, 12 i 13, ale mówią one już o troszkę czymś innym. Wydaje się jednak, że eksperyment Rene można w pewnym stopniu uznać za sukces. W całej historii bowiem pojawia się Master, który zdaje się czymś na kształt Oceanida, ale połączoną świadomością Rene oraz Lyris oraz prawdopodobnie też w jakiś sposób Cartera. A przynajmniej początkowo tak to wyglądało, gdyż później trzy kolejne osoby, w tym Emmanuel Guillotine, zostają przez niego pochłonięte i włączone do tej zbiorowej świadomości. Co mi zupełnie przypomina sytuację z drugiego Archon Questa, gdzie to rozpuszczone przez Vachera dziewczyny również złączyły swoje świadomości w formie czegoś, co wyglądało jak Oceanid. Co znowu nie powinno aż tak dziwić, gdyż wiemy, że Vacher pracował na notatkach pozostawionych przez Jakoba. Narzissenkreuz Ordo pod przywództwem tego czegoś, co zwiemy Master, po jak rozumiem w ich mniemaniu pozytywnym wyniku eksperymentu, postanowiło wykonać swój plan, czyli zacząć rozpuszczać wszystkich mieszkańców Fontaine. Doszło więc do krwawego starcia między zwolennikami tego planu a Marchesi Phantom, do którego ówcześnie należeli i Mary-Ann, i Alain. Walki miały miejsce w ciele Elynasa i skutkowały pokonaniem Mastera i jego popleczników. Mary-Ann prawdopodobnie zginęła w walkach, Jakob uciekł, Rene ostatnim przebłyskiem świadomości znajdującej się wewnątrz Mastera obiecał Alainowi, że powróci, by uratować wszystkie dusze, a to, co się stało z samym Masterem, jest dość niejasne, więc może jeszcze będziemy mieli okazję się na niego natknąć, choć raczej interpretacje tekstów wskazują na to, że został on pochłonięty przez Abyss. Alain po utracie wszystkich bliskich mu osób podobno mocno zamknął się w sobie i skupił jedynie na swojej pracy, a lata później założył Fontaine Research Institute of Kinetic Energy Engineering. Zbudował wiele maszyn i dokonał wielu ważnych odkryć, by Fontaine było takie, jak znamy je obecnie, choćby sposoby na wykorzystanie systemu Arche, czyli Pneuma UC oraz Clockwork Mecha to jego dzieła. I tu mniej więcej kończy się historia Ann i całego Narzissenkreuz Institute. Historia, która w wielu miejscach stanowi połączenie między wieloma innymi wątkami Fontaine. Golden Ichor, który miał zawierać ciała i umysły ludzi, to tak jakby trochę to, czym stał się Master, a cel, do którego dążył Rene, bliźniaczo przypomina to, co chciał osiągnąć Remus. Wszystko to znowu bezpośrednio nawiązuje do połączonych świadomości dziewczyn, a i trailer do wersji 4.1 wspomina nam jeszcze o jakimś przekształcaniu czegoś w inną formę. Zresztą cały plan Rene dosłownie odwołuje się do przepowiedni, jaka krąży w Fontaine.
A jak wspomniałem, bez notatek Jakoba Vacher prawdopodobnie nigdy nie prowadziłby swoich elementów i wszystko, co poznaliśmy w fabule Archon Questów, nigdy by się nie wydarzyło. Ale to nie koniec dziwnej siatki połączeń, lecz do tego potrzebny jest nam jeszcze jeden, ale na szczęście krótszy fragment, czyli questy Melusine. Bo widzicie, cała ta ostateczna walka między Narzissenkreuz Ordo a Marcius i Phantom jakby miała miejsce w ciele Elynasa. Miała też jeszcze jeden skutek uboczny. Doprowadziła ona bowiem do powstania nowej rasy Melusine. Wszystko to za sprawą eksplozji, która miała miejsce wewnątrz ciała Elynasa, a która to zniszczyła wiele mechanizmów, rozrzucając wokół mechaniczne fragmenty, które poraniły ciało bestii. Z tychże ran narodziły się Meluziny. Świadomość Elynasa, która gdzieś tu się wciąż ostała, potraktowała je jak swoje córki, ucząc i pozwalając im założyć wioskę wewnątrz tego, co niegdyś stanowiło jego ciało. Elynas sam w sobie jest też dość ciekawą istotą. Dość powiedzieć, że teoretyzuje się i to nie bezpodstawnie, iż jest on jedną z kreacji samej Gold, czyli Rhinedottir. Mamy okazję z nim porozmawiać w questie. A no właśnie, główny quest, który wprowadza nas do wioski Melusine i prowadzi przez całą ich historię, idzie mniej więcej tak. Spotykamy Memerę, Meluzinę, która jest niespełnioną artystką. Maluje obrazy, których nikt nie jest w stanie zrozumieć poza robotycznym pieskiem Seymourem, który jest dosłownie tym samym psem, którego stworzył Alain dla Mary-Ann. Tak się złożyło, że Memere skończyły się farby, więc idziemy pomóc jej pozyskać materiał na farby, którym okazuje się być krew samego Elynasa. W toku questa wychodzi na jaw, że krew próbuje pozyskać także Jakob, który to nie dość, że w którymś momencie swojej kuracji mocami Abyssu i zajadaniem się mięsem Elynasa posiadł ciało wyglądające jak te Baptista z pustyni Sumeru, to jeszcze kitrał się gdzieś 500 lat, a teraz zdaje się, że potrzebuje tej krwi, by wskrzesić samego Elynasa. I choć Jakob znika i nie za bardzo wiemy, co planuje dalej, to Elynas nie jest zbytnio chętny do bycia wskrzeszonym, a mówi nam to, gdy nasze świadomości w jakiś sposób się komunikują. Elynas jest w ogóle bardzo ciekawym przypadkiem, który zdaje się widzieć świat zupełnie inaczej niż my. Miał on raczej dobre serce i intencje, a postrzegany był jako bestia, która niszczy wszystko wokół. To, co on uważał za zabawne i radosne, było przerażające dla innych, lecz gdy się zorientował, że tak jest, było już za późno, a jego ogarnął żal i smutek. Podobną wizję tego, jak Durin postrzegał to, co robił, kreują nam opisy Festering Desire i Dragon Spine Spear. I znowu to ciekawie łączy się z tym, jak Cantolla postrzegała dziwne miejsce, do jakiego trafiliśmy w questie Book of Esoteric Revelations. To, co my widzieliśmy jako ruiny, ona postrzegała jako miejsce ciche, spokojne, jak piękny ogród. Tam, gdzie my widzieliśmy Rift Hounda, ona widziała uroczego pieska i nie wiem, co z tego wynika. To znaczy, całe to miejsce to prawdopodobnie jakaś wizja tego, co czeka świat według obliczeń World Formuly Rene. W końcu dostajemy się tam, czytając jego notatki. W jednym z odbić znajdujemy w ogóle tam widok na to miejsce z questa, które miało miejsce w Kaźmie, z tą taką fontanną odwróconą do góry nogami, co też jest dziwne, czemu my to w ogóle tam widzimy. Nie wiem. W każdym razie to, jak świat postrzegają i Elynas, i Durin, i Meluziny, jest co najmniej równie ciekawe. W końcu od początku mówiło się, że Meluziny rodzą się z bardzo silnym wzrokiem, pozwalającym im widzieć rzeczy, których ludzie dostrzec nie mogą.
Zakładając jednocześnie, że właściwość ta tyczy się też innych wytworów Rhindotir, to czy możemy spekulować, że chociażby takie Rift Houndy chcą się po prostu z nami pobawić, licząc, że no nie wiem, rzucimy im piłkę, nie widząc tego, że śmiertelnie nas ranią? Co też miała na myśli Cantolia, opisując Paimon jako mały tęczowy balonik unoszący się w powietrzu, której sznurek zdaje się ciągnąć w górę gdzieś ponad samo niebo, a nas jako potwora, który wygląda, jakby mógł jednym kęsem połknąć cały świat. Ja nie wiem, w sensie chyba mam już dość, bo spekulując i dalej tonąc w informacjach, przekopując kolejne strony wiki, teksty questów i redditowe teorie, w życiu nie skończę tego odcinka. W ogóle mam nadzieję, że skończę go przed wyjściem 4.1. Jak nie udało się, to przepraszam. <laughs> Starałem się. Mam nadzieję, że chociaż trochę pokazałem wam, jak fascynująca jest historia Fontaine, jak powalone rzeczy miały tu miejsce, jak ogrom z nich możemy odnieść do tego, co obecnie dzieje się w Archon Questach. I no cóż, no ja czekam na więcej, furtki są otwarte, choćby to, że Jakob wciąż istnieje, gdzieś chodzi i wciąż ma jakiś plan. Muszę też wspomnieć, że jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to Ashikai jak zwykle zrobiła genialną robotę i na jej filmie się mocno opierałem, oczywiście film po angielsku. Macie też w opisie linki do redditowych postów, które również mi pomogły, a ja kończę, biorę się za montaż z nadzieją, że wypuszczę ten zdecydowanie najdłuższy odcinek, jaki do tej pory udało mi się stworzyć. Miłego dzionka wszystkim i słyszymy się niebawem zapewne w omówieniach Archon Questów 4.1. Bye!